Zmywamy sobie podkład. Teraz będziemy oczyszczać buzię właśnie takim urządzeniem z silikonowymi takimi nakładkami, które jest antybakteryjne, ma jony srebra, więc nie roznosi, nie roznosi bakterii. I przez takie właśnie pulsacyjne ruchy nakładamy sobie żel do mycia. Jest to urządzenie takie intuicyjne, ono jest ustawione na dwie minuty po, po trzydzieści sekund na każdą partię skóry. Policzek, nos, oczyszcza nam pory. Zobaczysz, jaka jest właśnie szczoteczka po tym, brudna. Jak doczyszcza jeszcze właśnie te resztki makijażu. Cały nadmiar tego, co jeszcze zostało na skórze. Ona się sama wyłącza. Tą nakładkę można ściągać, myć, płukać. I wymienia się ją średnio co pół roku. No, maksymalnie co pół roku. Fajnie doczyszcza makijaż, te resztki. Działa antybakteryjnie, więc nie roznosi żadnych bakterii. Czasem są takie właśnie nasadki z włosiem, ale one niestety nie są antybakteryjne i roznoszą niestety bakterie, też częściej się je wymienia. O, świeci się już czwarta lampka, to znaczy, że zaraz się wyłączy. Ja już tak robię po całości, bo już jestem przyzwyczajona, ale zazwyczaj się robi tutaj policzek, nos, tutaj brodę, drugi policzek, nos, czoło, tak? Więc domywamy sobie cały ten makijaż. Hmm.
Przygotowujemy skórę. O, proszę. Widzisz, jakie brudne. To wszystko ściągamy. Płukamy sobie to pod wodą. To już nam nie będzie potrzebne. Teraz zmywamy cały ten żel z buzi. Wycieramy. Zawsze po umyciu makijażu trzeba stonizować skórę, tak? Trzeba stonizować skórę, żeby przywrócić jej prawidłowe P H. No i żeby składniki aktywne, które będziemy wkładać też w skórę, żeby po prostu lepiej się wchłaniały, tak? Bo ogólnie woda w kranie ma zasadowe P H, to znaczy, że jest, może przesuszać skórę, tak samo jak przy włosach, tak? Może przesuszać włosy, może otwierać łuski, dlatego potem włosy są takie y, suche. Dajemy teraz tonik i teraz będziemy przystępować już do nakładania do zabiegu y, prądami galwanicznymi. Mhm. Wyciągam sobie ampułki. I teraz tak. Pierwsza ampułka to jest ampułka, która nam będzie otwierać pory, będzie nam otwierać tą skórę, żeby nam przygotować ją. Teraz nakładamy sobie pierwszą ampułkę, dajemy tutaj i na razie rozprowadzamy sobie po skórze. Ta ampułka przygotowuje skórę już taką oczyszczoną z demakijażu, z makijażu. Będzie otwierać nam pory. Będziemy tutaj uruchamiać limfę, to znaczy limfa powoduje otwarcie wszystkich takich kanałów, że tak powiem, w skórze, które będą się oczyszczać, tak? Czyli my przeprowadzając, bo tutaj przy tych prądach nie wolno odrywać ręki od skóry, ponieważ prądy przestaną działać. Tu musi być przewodzenie prądów cały czas, dlatego nie będziemy odrywać ręki od skóry. I przez to, że będziemy jechać ruchem po twarzy, to wszystko będzie nam się otwierać. Pory będą się przygotowywać, otwierać, rozpulchniać na przyjście właśnie prawidłowej, prawidłowych składników odżywczych, które mają w, przejść w skórę, tak?
Tutaj też działa właśnie um, składnik enzym, który y, usypia starzenie na siedemdziesiąt dwie godziny. Dlatego ten zabieg robimy co trzy dni, tak? Bo mamy w skórze jest taki enzym Arnox, który powoduje starzenie się skóry. A my tutaj usypiamy na trzy dni, że tak powiem, ten enzym. Proces starzenia usypiamy na trzy dni. Jest to opatentowana technologia przez takich osiemdziesięciu naukowców. Dlatego ta skóra potem jest taka napięta, rozświetlona. Dobrze, musimy mieć mokrą rękę do tego, bo to są prądy. Tutaj dokładamy. Włączamy sobie <clears throat> i aktywujemy limfę, która będzie oczyszczać całą skórę. Dlatego nie możemy odrywać ręki. Czekamy, aż sobie zapipka, to znaczy, że się uruchomiło. Jedziemy sobie za uszko. Uruchamiamy cały proces, żeby te prądy zaczęły działać, żeby przez całą skórę zaczęły przechodzić te prądy i żeby zaczęły po prostu oczyszczać skórę, tak? Idziemy sobie z powrotem na drugą stronę, za ucho. Uruchamiamy limfę, żeby oczyścić skórę, przygotować ją właśnie do wprowadzenia aktywnych składników odżywczych, które są w drugiej ampułce. I to już są właściwe składniki, które będą wprowadzane w skórę. Teraz jakby otwieramy tą skórę, otwieramy pory, rozpulchniamy, żeby potem wprowadzić tam te składniki. I sobie jedziemy po całej skórze. Tutaj możemy jechać tak, gdzie te zmarszczki, zagięcia. To jest proces akurat otwierania, więc tutaj nie będziemy modelować tej skóry, ale przy drugiej ampułce już modelujemy skórę, tak? Tutaj są nakładki właśnie do modelowania skóry, do wyrabiania sobie nawet tutaj tych chomików. Tutaj jest też taka nakładka do modelowania tych właśnie tutaj chomiczków, czyli takiej opadającej skóry po bokach. Wprowadzamy sobie tak, przewodzimy ten prąd po całej skórze i nie odrywamy ręki, bo po prostu się wyłączy. To oznacza, że jest koniec. Ściągamy, dobrze płukamy, bo będziemy tym samym używać do drugiej części, do drugiej ampułki.
Tak, tylko sobie umyję buzię. Teraz trzeba zmyć tą, ten cały żel. Powiem Ci, że bardzo fajne, bo buźka jest potem taka oczyszczona. Już po tej pierwszej właśnie technologii oczyszczania skóry buzia bardzo się oczyszcza. Ja nigdy nie miałam tak dobrze zmytego makijażu, podkładu. Właśnie yy, nawet chusteczkami, piankami, zawsze coś na tej silikonowej yy, szpatułce zostaje. Zawsze. To oznacza, że nie jest skóra dobrze oczyszczona, tak? A, a tutaj właśnie te łopatki silikonowe nie dość, że działają antybakteryjnie, to jeszcze wszystko doczyszczą, otworzą pory przez ten swój ruch obrotowy, mikropulsacyjny. On otwiera po prostu wszystkie pory zanieczyszczenia. Teraz tym otwarliśmy dodatkowo jeszcze tą ampułką pierwszą, uaktywniliśmy limfę, co otwarło nam pory w skórze. A teraz nakładamy tą zieloną, która ma już składniki aktywne, które będą wprowadzane w skórę. Tak? Teraz będziemy wtłaczać w tą otwartą skórę te składniki aktywne, które przejdą głęboko do skóry właściwej, co działa na proces starzenia, opóźnia starzenie na trzy dni, na siedemdziesiąt dwie godziny, dlatego zabieg robi się co trzy dni. Ta skóra może być trochę zaczerwieniona przez to, że to jednak są prądy galwaniczne, ale to nie jest inwazyjne, to jest oczywiście, to są oczywiście zabiegi, które robi się w domu bezpiecznie, nawet kosmetolodzy biorą je do swoich gabinetów, żeby robić ten zabieg swoim klientkom, ale to jest takie małe spa dla nas w domu, tak? Także jest to urządzenie takie, które możesz sobie robić w domu i działać na ten proces starzenia, wypracować sobie kurze łapki, małpki, lwią zmarszczkę. Mówimy na to takie małe zoo trochę, nie? Na te nasze, na tą naszą buzię. Tutaj mamy lwie zmarszczki, tutaj mamy te małpki, tutaj kurze łapki. Także to wszystko tą drugą teraz, te, yy, tym drugim programem z tymi aktywnymi składnikami będziemy już sobie pracować nad yy, modelem twarzy. Teraz sobie zmoczę, zmaczamy, dotykamy i włączamy. I teraz jest program drugi. Przykładamy ponownie, aktywujemy i teraz już nie musimy się zatrzymywać, tylko sobie jedziemy po prostu i wtłaczamy bez odrywania ręki składniki odżywcze do skóry.
żeby ją odmłodzić. Oczywiście robi się to ra-, dwa razy w tygodniu, nie częściej, regularnie. I teraz już możemy modelować sobie, możemy na przykład podnosić właśnie tu, podnosić policzek. Ja zaczęłam niedawno stosować te prądy na blizny moje, których aż tak teraz nie widać, ale chcę sobie je właśnie wypracować, bo dziewczyny mają bardzo efekty świetne. Tu, żeby pobudzić lwią zmarszczkę, robimy okrężne ruchy. Jedziemy okrężnymi ruchami, żeby dojść do skóry właściwej. Tak samo tu kurze łapki, to wtedy sobie trzymamy. A żeby podnieść powiekę, podchodzimy tutaj, na środku i trzymamy. Wtedy ta skóra się napina i nie odrywamy ręki. Tak samo tu wygładzamy sobie kurze łapki, też podnosimy, trzymamy i znowu jedziemy. Tu możemy sobie wypracować te boczki, chomiki. Właśnie nieraz jest tak, że dziewczynom opadają policzki. To musimy wziąć tamtą inną nasadkę i pracować z tą inną nasadką. Tu mi zależy bardzo na tych bliznach, więc ja tutaj jakby je wyprasowuję. Tak. I podnoszę po prostu ruchem podnoszącym, tak? Policzki. Tu jedziemy i tak samo tu podnosimy sobie powiekę. One bardzo fajnie, to urządzenie też bardzo fajnie modeluje powiekę. Po regularnym stosowaniu podnosi ją po prostu do góry. I pracujemy sobie tam, gdzie najbardziej chcemy, tak? Czyli modelujemy sobie tą buzię w taki sposób, jaki chcemy i tam, na czym nam najbardziej zależy. Kurze łapki tu podnosimy. Ta buzia potem po tych prądach jest bardzo napulchniona, odżywiona, rozświetlona, promienista, taka jakby troszeczkę wstrzyknięta wodą jakąś. I po każdym, tak jak mówię, ten efekt utrzymuje się trzy dni i to się po prostu powtarza dwa razy dziennie, w tygodniu, nie? Macie takie swoje domowe spa. Ja za każdym razem po tym zabiegu widzę bardzo dużą różnicę. Buzia jest taka rozpulchniona, rozświetlona, nawilżona, wygładzona i dostaje bardzo dużo dobroci do środka, do skóry po prostu. Koniec. To trwało trzy minuty. Teraz będziemy działać na zmarszczki trzecim etapem, czyli trzecim Trzecim stopniem, ale to już właśnie inną nasadką, taką małą. Tu będziemy wypracowywać sobie te małpki. Tak samo tutaj lwią zmarszczkę, tutaj właśnie te wszystkie kurze łapki. Tylko muszę zmyć ten żel, bo ten żel trzeba zmyć. Tak samo jak i pierwszy. To, co miało wejść, weszło do środka. Zawsze po tym zabiegu jest efekt taki, takiego naprawdę dobrego zabiegu, jak u kosmetologa, kosmetyczki, po takich różnych, wiesz, peelingach, zabiegach, odświeżeniach tej skóry. A tutaj masz ten zabieg w domu, tak? Możesz sobie go robić w domu i ta buźka na drugi dzień jest jeszcze lepsza, bo ona jest taka rozpulchniona później, świeżutka i to jeszcze lepiej właśnie wygląda. Tutaj sobie teraz nałożę korektor, którym będziemy wypracować zmarszczki. Akurat ten korektor jest na bazie olejku migdałowego. Ma też właśnie en-, em, skład opóźniający się starzenie. Potem jest skóra taka właśnie nawilżona, promienista. Już fakt, fakt, że nie trzeba po tym kremie, nie trzeba już dawać żadnych tak naprawdę. Zmoczymy i włączamy program trzeci. Trzeci. Po tym kremie faktycznie nie trzeba dawać już żadnego kremu, bo jest bardzo fajny. On jest taki jak chmurka trochę po nim jest buzia. Wiecie, <clears throat> wiesz, jest taki serek, mm, taki puszysty jak pianka i właśnie po nim ta buzia się wydaje taka właśnie jak chmurka fajna. I tutaj sobie jedziemy na zmarszczki. To już jest etap trzeci. Jest też program czwarty, ponieważ urządzenie zawiera pięć programów. Czwarty jest do modelowania ciała, czyli celulit, brzuszek, jakieś blizny po y, zabiegach. Teraz trochę czuję szczypanie, ponieważ już gdzieś tam ta skóra została otwarta, by wprowadzić te wszystkie składniki, dlatego teraz to czuć jeszcze bardziej. Bo można ten krem na przykład, ten korektor na zmarszczki nakładać samoistnie bez żadnego, bez tego prądu, ale właśnie ten prąd powoduje, że y, przewodzi te składniki odżywcze w kremie jeszcze bardziej w skórę, w skórę twarzy, tak? Ponieważ została ta buzia mocno otwarta przez prądy galwaniczne, pobudzona, zostały otworzone pory, dlatego te składniki aktywne z tymi kremami jeszcze bardziej przechodzą do skóry. Tak jak mówiłam, ja to urządzenie kupiłam ze względu na moje blizny. Tu widać.
One już też zaczynają troszeczkę ładniej wyglądać. Kupiłam je na blizny właśnie i widziałam naprawdę bardzo fajne efekty. Dlatego sobie kupiłam i testuję. No, efektami się będę dzielić też na bieżąco jeszcze bardziej, ale naprawdę tutaj można wypracować sobie i tą lwią zmarszczkę, i kurze łapki tutaj. Bardzo fajnie mężczyźni też właśnie sobie, niektórzy odważyli się <laughs> i sobie próbują. Czy właśnie tu modelować można zarys policzków, bo niektórym właśnie kobietom te policzki bardzo mocno opadają, tak zwane chomiki, a my kobiety tego niestety nie lubimy, dlatego sobie tutaj wypracowuję też przy okazji tą linię małpki, ale i modeluję policzek, żeby go unieść, tak? Bo prądy galwaniczne przechodzą do tkanki właściwej. Pobudzają ją, stymulują, napinają, ujędrniają i rozświetlają. Dlatego fajnie jest taki zabieg sobie zrobić właśnie, jak wiecie, wiesz na przykład, że idziesz na wesele, czy idziesz gdzieś na imprezę, sylwester, cokolwiek. Zrobić sobie taki zabieg wieczorem, a na drugi dzień ta buzia jeszcze bardziej nabiera takiego rozpulchnienia. I on, to nie jest tak, że jesteś napuchnięta, tylko jest rozpulchniona, przygotowana pod makijaż i wtedy ładniej się ten makijaż trzyma. Wyglądasz, jakbyś była po jakimś zabiegu botoksowym, takiego napełnienia twarzy, a to tak naprawdę jest tylko zabieg, tak? Taki swój w domu, także jest to bardzo fajne urządzenie i pomaga w wielu, wielu, wielu tutaj niedoskonałościach, ale tak jak we wszystkim ważne jest regularne stosowanie, tak? Ale myślę, że znajdziesz te dziesięć minut w ciągu dwa razy w tygodniu, żeby sobie taki zabieg właśnie wykonać na swojej buzi, w własnej łazience. Jest to mega wygodne, bez igieł, bo ja od igieł też niestety stronię. Nie cierpię igieł, boję się ich. Dlatego wolałabym zostać jak jest, ale jak można, to trzeba na to wpłynąć bezinwazyjnie, tak? Tutaj jest też y, piąta końcówka, piąty y, stopień, żeby sobie zrobić mezoterapię bezigłową skóry głowy do pobudzenia skóry głowy w celu porostu, hamowanie y, wypadania, żeby pobudzić cebulki do porostu, wtedy te włosy rosną zdrowsze, mocniejsze i opóźnia się proces starzenia tej skóry głowy, tak? Także jest tutaj kilka opcji, jest kilka zabiegów w jednym. Jest to bardzo praktyczne, bardzo Pożyteczny, tak? On zacznie coraz częściej pipkać. Tak, ten pierwszy zabieg otwierania porów trwał dwie minuty, ten drugi z wprowadzaniem tych składników aktywnych trwał trzy minuty, tak ten tutaj na zmarszczki trwa pięć minut. On zacznie pipkać coraz mocniej, aż się wyłączy sam. To jest intuicyjne urządzenie, ono jest tak odpowiednio nastawione, żeby było dobrze, nie? Dobrze, koniec. <clears throat> Teraz już tego nie zmywamy, tylko po prostu wtłaczamy w skórę. Wprowadzamy sobie to w skórę i ta buzia jest później taka bardzo nawilżona, odżywiona. Widzisz? Bardzo świecąca, gładziutka. Dosłownie takie uczucie takiego po prostu odświeżenia, jakby dogłębnie było wszystko oczyszczone. Nieraz my w pośpiechu myjemy makijaż, coś tam, coś tam, umyjemy chusteczką, jakimś tam, jakąś pianką, coś tam szybciutko, szybciutko i nawet nie czujemy tego, a teraz jest ta skóra po prostu jak chmurka, taka nawilżona, delikatna. Dlatego mówię Ci, że regularne stosowanie podnoszenia sobie brwi podnosi powiekę, nie ma tej opadającej powieki, kurze łapki tak samo wypracować można, on rozpulchnia je, dociera do skóry właściwej i rozpulchnia skórę, tak? Tak samo lwia zmarszczka, blizny, tu te małpki, wszystko można wypracować, owal twarzy można podnieść i tak samo tutaj profil twarzy. Także polecam serdecznie, a ja będę testować dalej, dwa razy w tygodniu regularnie i efektami też się będę dzielić za każdym razem. Także całuję, pozdrawiam.